Siemanko, siemanko, jestem Nadia Wiosna na moim kanale i dzisiaj będzie druga część Fingerlingsa i pamiętacie to, jak <laughs> Borys spadł? Pamiętacie jak Borys był w szpitalu? Część macie tutaj na ekranie, link w opisie.
Tutaj dokładnie. Tutaj dokładnie się wyświetli wam link do tego właśnie filmu. I słuchajcie, Borys był w szpitalu właśnie. Co tam, Nadia, o nim opowiesz? Jak on się czuje w ogóle? Łe, coś mu się w oko stało, czy ja dobrze widziałem?
Coś
W skroń.
guza ma.
Guza ma. A pokaż jego nóżkę, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w ostatnim odcinku właśnie Borys spadł z trampoliny, jak skakaliśmy, bo wyskoczył po prostu za wysoko. Wow! No i ma teraz takie małe po prostu rany, trochę ma z kolanem kłopot i z całą nóżką.
Ale pobawimy się dzisiaj na placu koło mojej szkoły. Zawsze tu przychodzę ze moją klasą.
No i warto wspomnieć, Nadia, że będziesz odpowiadała i ja może razem z tobą zobaczymy, jakie pytania nam widzowie zadali, ale będziemy odpowiadać na pytania od was.
Tak.
No.
Dobra, a Gigi co robi?
A Gigi, dawaj mi Borysa mojego kochanego. Cześć Borys, znowu razem. Nie chce się bawić czy jak? Bo słuchajcie, jest tak gorąco, jest mega upał u nas, nie?
Mhm. Chodźcie do cienia. Zanim przejdziemy do pierwszego pytania, to zrobimy małe zawody na terrorce w wyjeździe. Kto dalej zjedzie? Bo jakby co, to nie wiem, jak ty, Mikołaj, to odliczysz, bo Mikołaj to może jakąś trawą zaznaczymy, czy co?
Dobra.
No bo ta terrorka jedzie tak. Tu jest koniec, się skacze na tą terrorkę i tak.
No. I wraca. No dobra, zobaczymy. Właśnie nad nami jest tyrolka. Tam jest takie siedzonko. Pobiegniesz po nie? Ja tu czekam z Gigi i Borysem.
Ale muszę wysypać piasek.
Z budków? No to wysypuj.
Tak, bo mam krok mojej stopy.
Dobra. Zaczynamy. Chodź do nas.
Naprawdę ciężko to się wciąga.
Podaj mi tu przekaż. Mam to, mam to, mam to.
Ja pierwsza i pokażę, jak to się robi.
Dobra, czekaj, wstanę. A więc tak, Nadia będzie ruszała pierwsza. Nadusia, jesteś gotowa? Dobra, wybijamy się i robimy tak, że kto po prostu dłuższą trasę przejedzie tą tyrolką. Zobaczymy, zaczynamy od ciebie, później Gigi, później ja i później Borys. Więc Nadusia, go! Leci, leci. Słuchajcie, jedzie. Jest, gdzie już jest? Zatrzymała się tutaj. O, i nadal się cofa. Teraz w tą stronę. Zobaczymy, jak daleko się cofnie. Tutaj, dobra. Dobra, Nadia, teraz jest pora na Gigi, ale zadamy już pierwsze pytanie od Co?
Nie. Nie.
Dobra, montujemy teraz Gigi, zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Obstawiajcie, kto dalej pojedzie, czy Gigi, czy Borys. <laughs> Uwaga, teraz będzie startować Gigi. Dobra, możesz puszczać.
To nie pojedzie, muszę zjechać z nią.
O, o. O, o, dobra, musisz zjechać z nią. Słuchajcie, był... Okej, jedzie Nadia, zobaczymy, jak daleko zajadą ta para. Czy pobiją swój rekord? Bo to jest pytanie. Uwaga, zobaczymy. Tutaj jest ich punkt ostatni. Aj, tak samo.
Nie.
Troszeczkę nawet dalej. No dobra, to tu macie punkt.
Gigi ma dalej.
Gigi ma o pół metra dalej, no. To ona wygrywa, czy ty?
Ja.
Dobra, to teraz ja, a później Borys. Dobra, słuchajcie, teraz będę jechał ja, a później ja z Borysem. Zaraz wam pokażemy nasze dwa wyniki. O nie, Nadia ukradła mi tyrolkę. Lecę ją gonić. Oddawaj!
Uwaga.
Mamy ten sam wynik.
Jakby co, to teraz będzie Borys i Mikołaj przed państwem już się tam szykują.
Biorę Borysa tutaj,
No dobra.
żeby nie spadł. Uwaga, jedziemy. Dobra, chodź z nami, Nadia. O, chyba zahaczyłem. O! Jesteśmy tu. Dobra, więc podsumujmy wyniki. No Nadia nie wiadomo jak, ale chyba przez to, że jest trochę lżejsza, udało jej się zajechać jak najdalej. Idziemy teraz zrobić...
Mikołaj, może rozkręcimy ich na maksa na karuzeli.
No pewnie, dawaj Gigi, biegnij po nią. Ja już przymocuję Borysa. Dobra, słuchajcie, fajne jest w tych fingerlings to, że możemy je przyczepić. Dobra, ruszamy. Nadia próbuje pierwsza rozkręcić Gigi i Borysa, ale ja zaraz dołożę do pieca.
Okej, Miki, możesz zacząć.
Dobra, Nadia trochę ich rozgrzała, ale teraz ruszamy na pełnej petardzie.
Dajesz czadu.
Tak? Ło! Za szybko, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale Borys jest chory. Co zrobiłeś?
Czekaj, bo... No, musimy jeszcze raz to zrobić.
Nie lubi cię Borys teraz. Teraz cię Borys nie lubi.
Nie no, bo...
Nawet widzowie są.
Borys mnie nie lubi. Borys mnie lubi. Dobra, druga próba. Uwaga, będę rozkręcał powoli i coraz szybciej. Zobaczymy, kiedy spadną. Dobra. Mów kiedy szybciej.
No możesz szybciej.
Dobra.
Szybciej.
Mega się trzymają teraz. Teraz chyba nie spadną.
Dawaj!
Dobra.
Mikołaj! Mikołaj!
Dobrze.
Naprawdę. To napiszcie, że Mikołaj jest dobry.
Ej, to jest niemożliwe, one nie spadają teraz.
<laughs> No.
Ja już nie mogę nawet szybciej kręcić. O nie! O, coś się zahamowało.
Mikołaj, teraz idziemy na zjeżdżalnię, bo widzisz, jak dziś jest.
Dobra. Dobra, Nadia teraz się wspina.
Chodź, chodź, Mikołaj.
Idę, idę. I idziemy na zjeżdżalnię. Rzucam ci Gigi. Uwaga. Przejęta. I Borysa też, musisz tam iść, ja się chwycę liny. Dobra, Nadia, łap Borysa. Och, dobra, masz go.
Dawaj.
Dobra, teraz ja, słuchajcie. Ja muszę tutaj jedną ręką się wspinać. Jestem.
Dobra, nie wiem, jak oni to przejdą.
O kurczę. Dawaj. Udało się jej. Teraz Borys. Udało się mu. I teraz ty uważaj, żeby nie wpadła noga. Dobra, ja mam nadzieję, że nie jestem za to za stary i za ciężki. Uwaga. Hop, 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 hop. Jestem. Dobra, to co? Robimy im zjeżdżalnię? Kto pierwszy? Borys? <laughs> Dobra. I Gigi! Ciężko było, teraz ty chodź. Uwaga, i Nadia.
Jesteś, dobra. Dobra, słuchajcie. Kolejne tutaj jest utrudnienie. Taka bujająca się deska. Jestem, dobra. Czekamy teraz na Nadię, Borysa i Gigi. O, prawie spadła. Rzucaj Borysa od razu do mnie.
Nie wiem, czy dam radę, ale spróbuję.
Dasz radę, dorzucisz. Dorzucisz na pewno. A tam sobie panowie... Uwaga! Mamy... Yeah! Borys!
Dobra, idź po niego.
Dobra, Borysa zaraz uratujemy.
Mikołaj!
Dawaj Lili, Gigi. O, dobra, ją mamy. Dobra, uwaga, chodź.
Jestem.
O, dobrze.
Dobra, pójdę po Borysa.
Dobra, to skacz, ale uważaj na siebie. O, Nadia. Uwaga, teraz między nogami. Jest, mamy go, chodź. Dam ci rękę.
Nie, ja sobie poradzę.
Dasz radę? Okej, słuchajcie, Nadia wszystko umie. Gdzie idziemy teraz z Borysem i z Gigi? Dobra, Nadia, co byś chciała tutaj? Nadia, jeżeli...
Dobra, Mikołaj, teraz chyba nie ty.
No. Ja, no daj mi, teraz ja chcę zjechać. Co ty zrobiłaś? Czemu ja jestem tutaj już? Ej, słuchajcie, ona mi zabierała tą przyjemność zjeżdżenia, bo mi wyczarowała, że się przeteleportowałem tutaj.
Mogłeś mnie podwózć.
No dobra, dobra. Kochani, słuchajcie, i tak sobie spędziliśmy ten dzień właśnie z Borysem i Gigi. Chcieliśmy wam pokazać, że Borys no już się lepiej czuje, chociaż jak widzicie, ma ciągle na sobie plasterki. No i co, Nadusia? Takie, mam trzy pytania tylko od widzów, może na koniec, które zadali nam.
No dobra.
Jedno z takich fajniejszych pytań to jest, jakie mamy pomysły na następne filmy.
Sama nie wiem.
Ale wydaje mi się, wiesz co? Wydaje mi się, że możemy zrobić niedługo jakiś film na basenie. Bo w sumie mamy już lato. Słuchajcie, wykorzystamy tą piękną pogodę, co jest, i nagramy dla was jakieś filmy basenowe. Może właśnie z Gigi i Borysem, a może sami coś wymyślimy fajnego. Na pewno dostaniecie filmy z lasu, z podróży, może z jakichś wakacji.
Pewno będą filmy z dziadkiem.
No i z Dominikiem, więc czekajcie.
No właśnie.
Czyli to co zawsze w sumie, kochani.
Mhm.
Drugie pytanie, Nadia, czy ty wyjeżdżasz gdzieś na wakacje w tym roku? I czy zabierzesz mnie też? Mnie?
Chyba tak, wyjeżdżam.
A chcesz mnie zabrać?
No? <laughs> Zawsze ciebie zabieram.
<laughs> A gdzie marzysz teraz, żeby pojechać?
Nie wiem.
Ja bym pojechał tym razem znowu do Hiszpanii w sumie.
Ja bym pojechała do Legolandu.
O kurde, ale Legoland gdzie jest? We Francji?
Nie, gdzie indziej. Ale sama nie wiem.
<laughs> No dobra, a ja bym pojechał, wiesz gdzie? Do Disneylandu. Czyli musimy to jakoś połączyć, słuchaj. Kochani, słuchajcie, no szczerze mówiąc nie mieliśmy fajnych pytań, odpowiedzieliśmy na takie dwa wakacyjne. Jest nam za gorąco i kończymy ten film. Słuchajcie, opadliśmy z sił, Nadia już ucieka. Kochani, pozdrawiamy was serdecznie, było mega fajnie. Dajcie łapkę i subskrybujcie kanał, to był taki luźny odcinek vloga z naszego dnia z Borysem i Gigi. Pa!